Dobry wieczór wszystkim. Tak, gratuluję przede wszystkim zespołowi, sztabowi pierwszego zwycięstwa. Trochę na nie czekaliśmy, ale tak jak powiedziałem po meczu z Kotwicą, że jest duża złość w szatni i musimy zareagować. Dzisiaj też tak się to wydarzyło. Bardzo dobrze zareagowaliśmy na, na, te, na tą sytuację, w której, w której znaleźliśmy, w której znaleźliśmy się. Więc a, gratuluję zespołowi jeszcze, jeszcze raz. Rzadko to robię. Rzadko to robię, ale myślę, że dzisiaj ta nasza młodzież, która wystąpiła od początku meczu, która, która też była gotowa na ławce, żeby wejść, zagrała dobre zawody i myślę, że to jest dla nich dobry bodziec do tego, żeby rozwijać się, żeby stanowić o sile dla naszego, dla naszego klubu. Także jeszcze raz gratuluję swojemu zespołowi. Wracamy do Łodzi, przygotowujemy się do następnego meczu. Dziękuję.
Panie trenerze, Wojciech Jaśkowiak, Polska Piłka kropka P L. Powiedział pan, że była w was złość. Złość też okazali wasi kibice podczas dzisiejszego meczu transparentem oraz przerwaniem meczu. Jak wpłynęła na was ta sytuacja z kibicami?
Wygraliśmy mecz.
To tyle?
No tak, no co mam więcej powiedzieć. No wygraliśmy, wygraliśmy mecz i tak to oceniam.
Nie baliście się, że mecz zostanie przerwany i wykluczony jako walkover?
Tego się nie bałem, boję się innych, innych rzeczy, że zachoruję, boję się, a, a tego, że, że mecz zosta, zostanie przerwany, nie, bo rozmawialiśmy z sędzią, rozmawialiśmy z delegatem, a, więc, więc nie.
Krzysztof Zieliński, Telewizja. To ja, panie trenerze, czy w tym meczu tak można powiedzieć, że z przodu jest ok, ale z tyłu jeszcze trochę bałaganu, bo tak trochę się kotłowało. Zresztą w jednym i drugim polu karnym, więc to tak by można powiedzieć, że, że trochę tej radosnej piłki było.
No tak, chcielibyśmy na pewno nad tym panować od następnego meczu, bo tak jak powiedziałem, ja wolę wygrać dwa zero albo trzy zero niż cztery, niż cztery dwa. No ale tym bardziej myślę, że to było dla nas zadanie może nie trudne, ale, ale wymagało tego, czego, czym się cechowaliśmy, że nawet jak przegrywaliśmy, to my dążyliśmy do, do wyrównania czy do zwycięstw. I tak tutaj też było w przerwie te nasze uwagi do zawodników były w tym tonie, że na pewno Warta będzie, nie będzie miała niczego do, do stracenia i, i nas zaatakuje. I, Popełniliśmy błąd, ale tak jak powiedziałem, no, zespół bardzo dobrze na to zareagował i, i dążył do strzelania, do strzelania bramek.
Może nie wystawiamy indywidualnych laurek, ale tak nawet lekką ręką licząc, Michał Mokrzycki, świetny występ, Arasa, który przyspiesza, świetny występ, Antoni Młynarczyk, który się nie boi, Jędrzej Zając. Czy jest w ogóle ktoś, o kim można byłoby, nie wiem, powiedzieć, że nie zagrał dobrego spotkania, albo po prostu inaczej, nie chcę tutaj krytykować, tylko chodzi o to, że rzeczywiście wszyscy wznieśli się na jakiś poziom taki, którego chyba byście oczekiwali.
Tak, jeśli e, większość zespołu albo cały zespół gra dobrze, no to, to, to mamy te szanse na pewno większe na, na, na zwycięstwo, ale tak jak powiedziałem, e, dzisiaj e, nie mieliśmy w składzie Husajna, nie mieliśmy w składzie Pirulo, nie mieliśmy w składzie Sitka, nie mieliśmy w składzie Majcenicza. E, I tak jak mówiłem też wcześniej, e, kadra mm, dźwignęła dzisiaj ten mecz, bo każdy z zawodników, którzy są w kadrze pierwszego zespołu, e, musi grać dla Ł K S-u i, i, i dzisiaj był tego efekt i, i, i daliśmy radę.
To jeszcze jedna rzecz. Złoty strzał przed meczem w postaci wzmocnienia z Hiszpanii. Jorge do, dołącza do zespołu. No pewnie już wiadomo, że nie na dzisiaj, ale to wiążecie z tym piłkarzem duże nadzieje?
No, trenował z nami dopiero jeden raz, tak? On się uczy nas, my też jego poznajemy, chociaż, chociaż wiedzieliśmy, co, co potrafi z piłką. No ale to wiadomo, nowe środowisko, nowe rzeczy techniczno-taktyczne, ale myślę, że będzie się szybko wdrażał do naszego zespołu.
Spotkanie w krótkim odstępie czasu od no, bolesnej porażki w Rzeszowie, tak, bo mieliśmy długą podróż i bardzo mało czasu na regenerację. Jeden trening tak naprawdę nachodzonego, więc plan na mecz był taki, aby ustawić się nisko. Wiadomo, że w tej obronie niskiej trochę bardziej się odpoczywa, ale z tej obrony niskiej wypychać przeciwnika do obrony średniej. Mój zespół po takiej diagnozie, którą oczywiście robimy każdego dnia, tygodnia, wychodzi na to, że lepiej czujemy się w obronie niskiej. No ale niestety w tej obronie niskiej zbyt łatwo przeciwnik przedostaje się z piłką w nasze pole, pole karne. No jest zbyt wiele bramek podobnych z bardzo bliskiej odległości. No ten element oczywiście jest tradycyjnie do poprawienia. Natomiast no obrona, obrona nie może wyglądać w ten sposób. Obrona absolutnie nie może wyglądać w ten sposób i tą pierwszą połowę przegraliśmy w dwie minuty, mimo naporu przeciwnika oczywiście i większego posiadania w piłce. Ale po tych fajerwerkach i sztucznych ogniach straciliśmy dwa gole w bardzo krótkim odstępie czasu i o te dwa gole jesteśmy słabsi na, na finale od przeciwnika.
Pozytywem jest druga połowa. Dokonaliśmy trzech zmian. Trzeba było tchnąć trochę więcej energii w drużynę, trochę więcej pewności i odwagi i cała trójka, która weszła, te walory nam dała. Złapaliśmy kontakt. Niestety smutne jest to, że zaraz po, po bramce na dwa jeden znowuż z bliska oberwaliśmy na trzy dwa, a mimo to goniliśmy dalej i to takie było dwadzieścia trzydzieści minut, kiedy Warta grała jak prawdziwa Warta. Tak? Taka, która goni, która dąży do zwycięstwa, która jest ofiarna. Niestety, no, tak jak wspomniałem, padła czwarta bramka. To są te dwa gole z pierwszej połowy, to jest ta taka zaliczka bardzo łatwa Ł K S-u. Nie mamy żadnej zdobyczy punktowej. Jest to smutne. Będziemy oczywiście analizować, rozmawiać z piłkarzami. Natomiast no, ważniejsze jest to przed nami po raz kolejny, bo za moment znów jedziemy na mecz w piątek, gramy z Polonią Warszawa. No i absolutnie w tym spotkaniu y, trzeba zdobyć punkt. Tak, to taki na razie na ten moment jest to smutny tydzień. Bardzo słaby sportowo, osiem goli straconych, to strasznie dużo. No ale mówię, już teraz całe siły od momentu odnowy biologicznej i treningu wyrównawczego koncentrujemy na Polonii Warszawa.
Michał, po pierwsze gratulacje, bardzo długo oczekiwane to zwycięstwo. Ulga, odetchnęliście, coś puściło po tym meczu?
Nie wiem, czy ulga. Finalnie fajnie, że, że w końcu wygraliśmy. No ale to jest nadal tylko, tylko trzy punkty. Okej, cieszymy się, ale w niedzielę jest kolejny mecz i, i no, trzeba wygrywać cały czas. Tu nie można sobie pozwolić, że wygraliśmy raz i już będziemy się cieszyć, jesteśmy super świetni. Nie, nie jesteśmy. Musimy, żeby potwierdzić, że jesteśmy dobrzy, musimy naprawdę dużo wygrywać.
No ale tak, sporo pojedynków wygranych, a propos wygranych różnych rzeczy. Fajnie też przyspieszaliście na boisku, to widać u ciebie jako u kreatora trochę tych akcji, no a zwieńczyłeś to wszystko bramką na cztery dwa. Chyba mam wrażenie, że dzisiaj też złapaliście oddech trochę w ofensywie.
Nie wiem, z czego to do końca wynikało, ale myślę, że w meczu z Kotwicą już też mieliśmy takich kilka przyspieszających akcji i, i, i teraz po prostu one zostały zwieńczone golami. I taka jest moim zdaniem różnica pomiędzy meczem z Kotwicą, a pomiędzy meczem z Wartą. E, bo nie uważam, że byliśmy tak słabi w meczu z Kotwicą, e, jak wskazuje wynik, a tutaj znowu te gole są i, i stąd y, może jest inna narracja tego wszystkiego.
Nie to, że no wiadomo, że zwycięzców się nie sądzi, ale w jednej i w drugiej drużynie dzisiaj chyba sporo bałaganu w tym polu karnym, bo te bramki, chociażby ta bramka na jeden dwa yy, Bartkowskiego, która no też z jakiejś kopaniny, no my siedząc na trybunie nie wiedzieliśmy nawet, kto ją zdobył i takich sytuacji też trochę było w tym meczu. Ten chaos dzisiaj bardziej kontrolowany przez was, ale to jest chyba rzecz, na którą warto zapanować.
Myślę, że ja bym to może nazwał takim nutą szczęścia troszeczkę, że może się bardziej do nas uśmiechnęło po, po tych ostatnich meczach, gdzie brakowało nam właśnie tego, tej, tej nuty szczęścia, żeby, żeby tą bramkę wcisnąć, a dzisiaj, dzisiaj się to udało i fajnie, bo, bo na pewno dla nas pod względem mentalnym to zwycięstwo będzie, da nam dużo dobrego.